Dobry wieczór Państwu. dwudziesta zero zero, zaczynamy wieczorny materiał. Chciałbym wrócić do tego, o czym mówiłem o godzinie czternastej, czyli do tempa rozliczeń. Mili Państwo, ja dzisiaj rano rozmawiałem z moim informatorem z Prokuratury Krajowej, chcąc dowiedzieć się tak naprawdę, o co w tym wszystkim chodzi. Bo widzicie Państwo, że no nie chcę tego nazwać błędami, aczkolwiek skutkują one coraz częściej blamażem prokuratury, również i blamażem sądów, które walczą same ze sobą w ramach na przykład jednego wydziału, tutaj dziesiąty Wydział Karny Odwoławczy Sądu Okręgowego w Warszawie, gdzie jeden sędzia wydaje postanowienia sprzeczne sam, sam ze sobą. Tutaj mam na myśli sędziego Dziwańskiego, który przeczy sam sobie, może ma jakąś osobowość wielopostaciową, oczywiście tutaj to jest metafora, a nie zarzut jakiś chorobowy. Ale na to wygląda, że to towarzystwo tych sędziów tam wpadło w jakiś chaos, nie wiem, widząc siebie wzajem, mówią: wyłączam cię, wyłączam cię, ciebie też wyłączam, siebie wyłączam, siebie włączam, a siebie włączam. Wyłączyłem się, ale się włączyłem. Teraz będziemy omawiać akta, ale najpierw musimy te akta wyłączyć, a potem je włączyć. I kolejne komunikaty, które są przedstawiane na stronie Sądu Okręgowego w Warszawie, tegoż Wydziału dziesiątego Karnego Odwoławczego, powodują raczej u opinii publicznej zdziwienie, zaskoczenie, uśmiech niedowierzania. Niektórzy nawet mówią w języku angielskim, mówiąc what the heck. Więc o co tu chodzi? Z kolei prokuratura jest raz bardzo żwawa, a raz jest mniej żwawa. Raz twierdzi, że już stawia zarzuty, składa wnioski o uchylenie immunitetów, by za chwilę e, gdzieś się potknąć, czegoś e, nie zrobić albo zrobić coś za dużo. Tutaj mówię oczywiście generalnie abstrakcyjnie, nie szczególnie. Więc postanowiłem zasięgnąć języka i skomunikowałem się z moim informatorem, mówię do niego: słuchaj, tak czy siak będziesz musiał się kiedyś rozliczać z działań, zaniechań. No, ziobrystą nie jesteś, więc powiedz mi, o co tu chodzi. I Donald Tusk jakby dzisiaj też powiedział bardzo ciekawą rzecz, mianowicie, że on nie będzie organizować igrzysk i on by chciał gdzieś w październiku jako rocznicę, a propos rocznicy, to byłoby to naprawdę fajne święto piętnastego października zamiast jedenastego listopada. Myślę, że powinniśmy się nad tym pochylić. Ja byłem temu przeciwny, ale zgadzam się tutaj z tezą pani redaktor Elizy Michalik, która proponowała, by właśnie to piętnastego października był świętem państwowym. Ja jestem za.
I tu, drodzy Państwo, ma być przedstawienie planu koalicji rządowej i tutaj premier zastrzega, że nie będzie żadnych kłótni, że do tego piętnastego października oni znajdą kompromisowe wyjścia z tych różnych sytuacji trudnych, żeby się nikt nie martwił, że będzie wszystko dobrze. Co do rozliczeń, to nie chcę organizować igrzysk. I tutaj to było bardzo ciekawe stwierdzenie, bo jakby temat rozliczeń ma być przekazany prokuraturze i sądom. I tutaj Donald Tusk widzi, jak bardzo to wzbudza, czy też podnosi temperaturę opinii publicznej i on jej nie chce nakręcać, bo też i pisowcy krzyczą, że tortury, że tu łamanie praw człowieka. Pojawiają się prawniczki, które opowiadają o tych prawach człowieka, kiedy wcześniej no, nie były takie aktywne, tak broniąc praw człowieka w takim zakresie, w jakim mogły to robić, nikt ich nie inwigilował, no ale zostawmy już w spokoju. Ja rozumiem, że próbują gdzieś tam zaistnieć. Mnóstwo jest takich atencjuszy w przestrzeni publicznej, do których telefon po piętnastego października nie zadzwonił i dzisiaj czują się sfrustrowani, zranieni, że walczyli, a tu nie ma żadnych ofert, stanowisk, funkcji, propozycji. Dostają je ci, którzy <laughs> przez osiem lat praktycznie nic nie robili, siedzieli jak myszy pod miotłą. Taką też słyszałem opinię, że wielu aktywistów społecznych opozycyjnych walczyło, a dzisiaj nawet im nikt nie podziękował. Nawet się ich do mediów zbytnio nie zaprasza, tak jakby w ogóle nie istnieli. Oni są strasznie sfrustrowani. Ja uważam, że to jest błąd ze strony koalicji rządowej, ze strony pana premiera, że tych ludzi się tak potraktowało per noga. Ja się do nich nie zaliczam, zaznaczam, podkreślam, wytłuszczam. Jest dobrze tu, gdzie jestem i nie oczekuję żadnych zaproszeń. Niezależne media są potrzebne i muszą patrzeć władzy na ręce, ale w sposób konstruktywny, sympatyczny, ale tam, gdzie trzeba coś wskazać palcem, to, to będę robić. Widzę pan Siemoniak czy pan Bodnar, moi ulubieni bohaterowie wielu materiałów, no ale siłą rzeczy, ja, ja ich na łamy naszego kanału nie zapraszam, oni się sami wpraszają tym, co robią, albo to, czego nie robią. No i właśnie kwestia to, czego nie robią. I tutaj mój informator z Prokuratury Krajowej mówi mi, że te śledztwa, które są prowadzone, są prowadzone wedle pewnej strategii, taktyki w tej kolejności tych pojęć, tak by doprowadzić do stwierdzenia, że mamy do czynienia ze zorganizowaną grupą przestępczą, że jakby wielowątkowość tych wszystkich spraw wymaga jakby współdziałania też wielu zespołów śledczych w całej Polsce. Plus do tego jeszcze dochodzi niechęć ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego do podejmowania decyzji. To też jest jednym z problemów, bo pan minister Bodnar nie lubi podejmować trudnych decyzji. Również pan Korneluk też nie lubi podejmować trudnych decyzji, chyba że ta trudna decyzja jest tylko pozornie trudna, ale przysporzy mu na przykład poklasku. Tak jak się zdarzyło w Gorzowie Wielkopolskim, gdy on jedną decyzją zmienił decyzję prokuratora niższego szczebla, by wypuścić kogoś tam z aresztu śledczego i on to ogłosił urbi et orbi, wiedząc o tym, że to nie spotka się z żadną krytyką ze strony tych zastępców Adama Bodnara, tam jest ten Hernand, tak, tam jest jeszcze paru innych tych prokuratorów, tutaj naprawdę duży cudzysłów. Część tam z nich podobno pracuje, cały czas bierze państwowe pieniądze, jednocześnie swojego szefa, czyli pana Bodnara, w mediach społecznościowych opluwając. I to dość obrzydliwy sposób. I teraz pan minister nie lubi podejmować decyzji. To powiedział mi mój informator, który jest, no, można powiedzieć, rzetelnym źródłem informacji. Tak również i prokurator krajowy. Unikają podejmowania trudnych decyzji. Czyli na przykład jeżeli umorzono śledztwa w stosunku do Jarosława Kaczyńskiego, to i jeden, i drugi mogli to zmienić jedną decyzją, nakazując prowadzenie tych śledztw, ba, podejmując decyzję o tym, by podtrzymać wnioski o uchylenie immunitetu, a samego Kaczyńskiego postawić e, ostatecznie przed sądem za zniszczenie wieńców. Ale w tej prokuraturze podjęto decyzję o umorzeniu, by e, właśnie nie robić igrzysk, nie powodować napięć społecznych, by wyciszać. Czy to jest rodzaj grubej kreski? Zapytałem się mojego rozmówcy. Powiedział mi, wiesz, nie do końca. W pewnych zakresach chcą zrobić taką grubą kreskę, żeby nie powodować napięć społecznych. Bo wiesz, idą wybory prezydenckie, po, będzie tutaj polaryzacja społeczna, więc tam, gdzie nie ma wyjścia i trzeba działać, no to będziemy działać. A tam, gdzie można, powiem, ogień ugasić, wlewając wiadro wody, no to tak właśnie będziemy robić. Ja mówię, słuchaj, no dobrze, ale przecież jesteś świadkiem tego i to można powiedzieć codziennym, bo mieszkasz w Warszawie, gdzie znowu Kaczyński się pojawia. No to mi przerwał w połowie zdania i mówi, no tak, wiesz, ale I w zasadzie to też i demonstranci niepotrzebnie tam go prowokują, mówię, no ale przecież ci demonstranci mają, oj, coś mieliśmy ze światłem, ci demonstranci mają jednak prawo wyrażania swojej opinii. No tak, ale wiesz. I to, to tak, ale wiesz, ja zinterpretowałem w ten sposób, bo mój rozmówca mi oczywiście nie powiedział, że dostał takie czy inne polecenie, czy też taki jest trend, ale ja odniosłem, proszę Państwa, takie właśnie wrażenie, że czytając między wierszami, łącząc kropki, że o to w tym chodzi, by niektóre sprawy wyciszać, że opinia publiczna żąda tychże igrzysk, że chcą zobaczyć na tej arenie lwy pisowców i to, co się będzie działo, a najchętniej jeszcze gladiatorów, tak by poczuć satysfakcję z tego, że przez osiem lat byli nękani, gnębieni. Tylko że ten pragmatyzm polityczny wygląda tak, że tych, którzy byli skrzywdzeni przez reżim, którzy doznali wielu różnych nieprzyjemności, którzy byli nękani, zastraszani, ciągani po prokuraturach, relatywnie jest o wiele, wiele mniej niż tych, którzy poszli do wyborów, bo czytali o tym wszystkim w mediach. Ale najważniejszy jest chleb i ewentualnie nie igrzyska, może w mniejszym wymiarze. Ja oczywiście będę domagać się rozliczeń, gros państwa również, ale też chcę, żebyście mieli świadomość, że minister sprawiedliwości, prokurator generalny działa właśnie w ten sposób, by nie podejmować niewygodnych dla siebie decyzji. Mógłby oczywiście podjąć szereg decyzji procesowych, które skutkowałyby na przykład zatrzymaniami najróżniejszych działaczy czy polityków, trudno ich nazwać politykami, ale nazwijmy to tak potocznie politykami, czy to Suwpolu, czy PiSu. Mamy do czynienia przecież ostatnio z tym Piesiewiczem i dużymi wątpliwościami. Tam powinna wejść prokuratura, bo to nie jest jakieś, nie wiem, suwerenne państwo. Prokuratura powinna zadziałać z urzędu. I tu też zadałem pytanie mojemu rozmówcy, dlaczego nie reagujecie z urzędu? No przecież gros z was śledzi media społecznościowe, prokuratorzy wyższego szczebla, widzicie, co się dzieje, dlaczego nie reagujecie z urzędu? Mówi, wiesz, no z urzędu to się rzadko kiedy reaguje. Mówię, no dobrze, no ale to przecież nowa jakość, tak? Państwo praworządne, terror praworządności. No tak, ale wiesz, jest tyle spraw, że zajmować się jeszcze z urzędu to nie ma najmniejszego sensu. Ja mówię, dobra, a na przykład weźmy takiego Stanowskiego. Ja mówię, tu umorzona sprawa, on mówi, słuchaj, no ja nic na ten temat nie mam, ale ja to sprawdzę. Także czekam tu na odpowiedź z pierwszej ręki, bo nie interesuje mnie, kto się, na razie przynajmniej, kto się podpisał pod tym, to będzie moje drugie pytanie. Ale co się stało z zawiadomieniem z dwa tysiące osiemnastego roku? Wiele jest takich zawiadomień, które nagle gdzieś, nie wiem, trafiły do jakiegoś garażu Ziarkiewicza.
Powinny znaleźć swoje, swoją odpowiedź, na przykład w odmowie wszczęcia postępowania, czy cokolwiek takiego, ale zniknęły. Kolejna sprawa dotyczy, i też zadałem pytanie mojemu rozmówcy, dlaczego mając na przykład na przysłowiowym widelcu sprawy spółek prawa handlowego, których członkowie zarządów i udziałowcy powiązani z mafią pisowską nie składali, ba, i nie składają sprawozdań finansowych, gdzie Krajowy Rejestr Sądowy, wydziały Krajowego Rejestru Sądowego z urzędu są obowiązane składać zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa przez takich członków zarządu, ale tego z jakiegoś powodu nie robią. Wydział wydziałowi nierówny i w sądach, w K R S-ach różnie też bywa, że nagle się umarza jakieś postępowania. Widzę na przykład sprawa też Stanowskiego, Gate dwadzieścia cztery, jedenastego stycznia tego roku, umarza się postępowanie, nie zawiadamiając prokuratury. Nie mogą znaleźć firmy, to trudno, nie złożyła sprawozdań, też trudno. Nie będziemy wydawać pieniędzy na korespondencję, żeby nie obciążać Skarbu Państwa. No, proszę Państwa, to jest argument wyciągnięty z niewymownej. No i też to będzie trzeba wyjaśnić, ale to jest tylko jednostkowy przykład, który podaję Państwu jako pierwszy z brzegu, a tych przykładów są w skali kraju nie setki, ale tysiące. I też zadałem mojemu rozmówcy pytanie, co w tej sytuacji będzie, co sąd mówi, ja za sądy nie odpowiadam. Ja mówię, no wiem, ale mówi, jeżeli sąd nas zawiadomi i złoży takie zawiadomienie, to w tej chwili oczywiście będą prowadzone czynności. Tylko ja mówię, słuchaj, no ale prowadzone czynności to oznacza, że możecie je prowadzić przez kolejny rok, a potem znowu gdzieś wywieźć akta do garażu Ziarkiewicza. On mówi, że absolutnie nie, tylko to niestety będzie na jakimś dalszym planie, pomimo tego, że jeżeli przyjęlibyśmy za cel rozliczenie PiS, czyli to jest to, co obiecywał premier przed wyborami, dlatego otrzymał władzę, dlatego koalicja rządowa wygrała wybory, ponieważ otrzymali mandat w wyniku obietnicy rozliczymy PiS. To był jedyny powód, dla którego ludzie poszli do, do wyborów, by rozliczyć PiS. I to w tej chwili nie ma miejsca w takim zakresie, jak miało być. No ale to wszystko jakby trwa. Więc on mówi, że będą prowadzone czynności zmierzające ku temu, by stawiać zarzuty, ale jednak widzisz, bo prokuratorzy są, ale gro się zwalnia, część idzie na zwolnienia lekarskie, część została zawieszona w czynnościach. Mówi, nie ma komu się tym zajmować.
Rozumiecie Państwo? Czyli jesteśmy w sytuacji takiej, że na przykład ktoś może popełniać przestępstwa, wychodząc z założenia, że zanim się mu dobiorą do niewymownej, to miną długie miesiące, jak nie lata, bo nie ma komu. Policja też jest bardzo zajęta różnymi sprawami. No i teraz dochodzimy też jeszcze do sedna sprawy, mianowicie w naszym kraju jest niewielu śledczych, prokuratorów, którzy się merytorycznie znają na materii, którą się zajmują dzisiaj. Czyli chodzi o przestępstwa gospodarcze tego typu, które są popełniane na linii Skarb Państwa, prywatne firmy. Bo my nie mówimy o wyłudzeniach V A T u, od tego jest mnóstwo specjalistów w prokuraturze. Oni karuzele vatowskie, proszę Państwa, wyczuwają przez ścianę. I to nawet z takiej, można powiedzieć, niemieckiej cegły, pruskiej, solidnej, tej dużej cegły, jak w Zamku Krzyżackim. Oni wyczuwają karuzele vatowskie, wyczuwają różnych hochsztaplerów, wyłudzaczy, przestępstwa przeciwko bankom, wyłudzenia na przykład kredytów przez różne firmy. Oni to wyczuwają nawet jedną dziurką od nosa, mili Państwo. To są specjaliści. Oni już wszystko widzieli, wszystko przeszli, oni wszystko wiedzą. Uśmiechają się ci prokuratorzy, mówiąc tak, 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 wiemy co jak. Ale wały na poziomie Skarb Państwa, spółki prywatne, wyłudzanie dotacji, wyłudzanie pieniędzy przez różne stowarzyszenia, fundacje, pranie tych pieniędzy, przesyłanie ich między sobą, szczególnie tam, gdzie pojawiają się polityczne nazwiska, gdzie pojawia się kwestia e, Kościoła katolickiego, to jest to, o czym mówiłem wczoraj. E, to wszystko powoduje, że e, śledczy dotykają to jak gorącego garnka albo gorącego kartofla. Boją się poparzyć, boją się to ruszyć, e, zostawiają to na później, a może to się ty tym zajmij. Wiesz co, tu mam taką sprawę, ja nie bardzo wiem, jak to ugryźć. Wiesz, no lepiej to zostaw tam na razie. Tak? No weź tam, przesłuchaj parę osób i to jakoś tam będzie. Wiesz, jakichś biegłych powołaj. Tak to się odbywa, drodzy Państwo. Dlatego te śledztwa tak długo trwają. Weź tam, przesłuchaj kilku świadków, wezwij ich na termin. No jak się nie stawią, to wiesz tam, potem ich znowu wezwij, ale tam nie naciskaj żadnego doprowadzenia. Weź to wyślij do biegłych, to będziesz miał trzy cztery miesiące z głowy, albo i dłużej. No powiedz biegłemu, żeby się nie spieszył.
Wszystko zgodnie z prawem, no biegły ma tam swój czas, żeby to zrobić. Możesz też o opinię uzupełniającą potem wystąpić. No to potrwa. Pół roku dłużej, weź to odpuść, tak? Dobrze, zarobisz się, chłopie. Takie są prowadzone rozmowy. W prokuraturze ma być przyjemnie, swojsko, bez nerwów. Mają sobie spokojnie pracować funkcjonariusze publiczni, którzy mają stać na straży porządku prawnego. I państwu się wydaje, że, że oni są tacy energiczni jak Ewa Wrzosek, że są tacy zachowawczy, że widzą przestępstwa, reagują. Zlecają policji podejmowanie czynności, czy A B W, czy C B A. No C B A to... No, C B A. A B W tym bardziej. A propos A B W, to doszły do mnie takie informacje, że e, jakieś notatki spisują na mój temat. E, że rzekomo e, ktoś ze mną z A B W rozmawiał. Więc chciałbym poinformować, że ktokolwiek napisał taką notatkę, nigdy ze mną nie rozmawiał. Zmyślają. Ja wiem, z kim ja rozmawiam, wiem, o czym rozmawiam i zapewniam Państwa, że ci ze służb, z którymi ja rozmawiam, to nie są ci, którzy składają takie notatki, bo właśnie ci mi o tym opowiadają, śmiejąc się, że, że jakiś funkcjonariusz złożył notatkę, że rozmawiał ze mną. Się coś wydawało. A ja nawet go na razie nie ruszam, patrzę na to z takim uśmiechem, bo, bo co oni mogą? Wąsik z Kamińskim nie dali rady przy całym bezprawiu. To tym bardziej ci, którzy zostali. No chyba, żebym został, nie wiem, przestępcą, tak? Jestem praworządny. Może i naiwny czasem w życiu bywałem, wierząc, wierząc w uczciwość ludzką i sam się narażając, ale na pewno nie jestem przestępcą. Więc sobie możecie pisać swoje notatki, ile chcecie. Wracając do meritum, mili Państwo. Te, przygotujmy się na to, że prokuratura będzie się zasłaniała tak zwanymi czynnościami procesowymi, że im się nie chce tym zajmować, bo nigdy wcześniej nie mieli okazji się zajmować e, taką skalą przestępczości. Oni nie wiedzą, jak się tym zająć. Na to ja powiedziałem mojemu rozmówcy, że y, lansuję taką propozycję, taki apel w mediach i również też przedstawiam opinii publicznej, aby też ten pomysł ewentualnie poparła, by powołać spec zespół śledczych, taki zespół interdyscyplinarny, który zająłby się rozliczaniem PiSu, podobnie jak powołanie odrębnego wydziału Sądu Powszechnego przy sądzie apelacyjnym na przykład, czy przy którymś z sądów okręgowych, powołanie kilkudziesięciu sędziów, którzy będą pracować w, w tym wydziale karnym, takim wydziale specjalnym, takim trybunale, choć w ramach Konstytucji i ustawy Prawo o sądach powszechnych, gdzie będą orzekać w sprawach pisowskich przekrętów. Nie jest to nowy pomysł. Przypominam, że po drugiej wojnie światowej powołano trybunał taki specjalny, który właśnie orzekał w sprawach zbrodniarzy wojennych. Oczywiście ja nie porównuję zbrodniarzy wojennych do pisowców, tak abyśmy mieli jasność. Chodzi mi o sam mechanizm, że powołuje się struktury sądowe specjalne, by i w trybie szybszym i jakby tylko i wyłącznie skupiły się na rozliczaniu przestępstw. Wówczas w czterdziestym szóstym, siódmym i kolejnych latach chodziło o rozliczanie zbrodni wojennych. Tak, ale tutaj mówimy o przestępstwach wobec Skarbowi Państwa, narażeniu, narażeniu Skarbu Państwa na wielomiliardowe straty, zorganizowana grupa przestępcza i tak dalej. Także, mili Państwo, tak wygląda sytuacja. Można powiedzieć, informacje są bardzo rzetelne z pierwszej ręki, które zasięgnąłem. Mój rozmówca też zasięgał też zdania innych, wyżej położonych, bardziej zbliżonych do kręgów, zbliżonych do kręgów. No. I co Państwo na to? Dajcie znać w komentarzach, bo chyba też musimy zacząć naciskać również na pana premiera, by jednak może nie organizował nam igrzysk, ale jednak przekonał pod, tak, podległych mu ministrów, że bycie ministrem i służba narodowi wiąże się z podejmowaniem decyzji, za które ponosi się odpowiedzialność, ale jeżeli ktoś nie chce ponosić odpowiedzialności, boi się, to niech lepiej się schowa do mysiej dziury. Niech zrezygnuje, niech złoży swój urząd i się wycofa. Na jego miejsce będą chętni, którzy będą w stanie to robić szybko i profesjonalnie. Drodzy Państwo, ja się z Państwem już żegnam. Rozględziłem się dzisiaj wieczorem, także wybaczcie mi, że już się robi późna pora. Widzimy się o dziesiątej zero zero jutro geopolitycznie. Życzę Wam też dobrego, spokojnego, tak zwanego długie, długiego weekendu, bo pewnie go spędzacie w miłych okolicznościach przyrody, a mnie będziecie oglądać, jak z weekendu wrócicie albo jak będziecie wracać. Szczególnie zachęcam do słuchania mnie w samochodzie. To jest fajna sprawa. Ja na przykład lubię słuchać redaktora Pińskiego jadąc autem. Albo Elizy Michalik. Wiem, jak wyglądają. No na panię Elizę to mogę popatrzeć. Tak? No ale na Janka to Lubię go posłuchać. Lubię jego głos, on mnie uspokaja. No. Kochani, widzimy się dziesiąta zero zero jutro.